Zapraszam.
Beatko, klękam przed tobą, proszę cię. Błagam cię, pozwól mi wrócić.
Wstań.
Masz rację, no. Zachowałem się jak dupek.
Ja ci nie pozwoliłam mówić. Siadaj, Andrzej. Ja sobie to wszystko przemyślałam. Tak, to jest prawda. Zachowałeś się jak dupek. To jest prawda. Odkąd się z tobą związałam, moje życie się bardzo skomplikowało. Ale tatuś zawsze mówił, że proste rozwiązania są dla prostaków, a skomplikowane są dla odważnych. I ja teraz dopiero zrozumiałam, co on miał na myśli.
Beatko, przepraszam cię, może usiądziesz, bo mi strasznie głupio, niewygodnie tak z tobą.
Od teraz to mi będzie wygodnie w tym związku, Andrzej. Zrozumiałeś to? A teraz się skup i słuchaj uważnie, ponieważ musisz się pogodzić z tym, co ja ci chcę powiedzieć.
Przepraszam, powiedziałeś, że od dzisiaj w tym związku, to znaczy...
Nie pozwoliłam ci jeszcze mówić, nie skończyłam, tak? Zrozumiałam, że niepotrzebnie galopowałam w tłumie kretynek, które słuchają tylko swojego zegara biologicznego. Ja od początku powinnam była słuchać tylko intuicji. Andrzeju, ja nie zamierzam mieć z tobą dziecka. Ja chcę się skupić na swojej karierze. I oczekuję, że ty w tej kwestii nie pozostaniesz w tyle, ponieważ Andrzej chce widzieć przy swoim boku mężczyznę silnego, opiekuńczego i zrealizowanego zawodowo.
A to znaczy, że...
To znaczy, że możesz wrócić.
Dobrze. Przepraszam. Dobrze.